Z Ewangelii według świętego Łukasza. Bądźcie miłosierni, jak miłosierny jest wasz Ojciec. To zdanie bardzo skrótowo, niczym w soczewce, wyjaśnia nam, gdzie jest jedyna szansa na to, byśmy my w końcu mogli być naprawdę miłosierni. Człowiek może być miłosierny tylko pod warunkiem, że sam miłosierdzia doświadczył, że zauważył, jak wiele miłosierdzia go dotknęło. Wybaczają tylko ci, którzy odkryli, ile im wybaczano. Kochają miłością łaskawą i, miłą, i miłosierną tylko ci, którzy odkryli, że sami zostali miłością miłosierną pokochani. To jest jedyna droga. Nie da się być miłosiernym, gdy się nie odkryło, że to ja jestem pierwszym, którego trzeba było obdarzyć miłosierdziem. Miserando atque eligendo, jak powiedział papież Franciszek. Zostałem obdarzony miłosierdziem i dlatego zostałem wybrany do tego, żeby yy, rozdawać, obdarzać miłosierdzie. Do zobaczenia jutro.